Dzieciak kontra kot. Osamotniony.
O, co?
Niektórzy moczą łóżka, ale to już drobna przesada.
Pan kot! Jestem już!
Tato, tato, miałam dzisiaj w szkole najwspanialszy dzień w życiu. Poznałam nową koleżankę, najlepszą przyjaciółkę na zawsze, Molly. Dzień dobry, proszę pana. Niesamowicie się cieszę, że mogę pana poznać. Myślę, że musimy zrobić przyjęcie i koniecznie przebrać wszystkie moje maskotki.
Ale fajnie, że obie
potrafimy zgadywać swoje myśli.
Ciekawe, co Mili w niej widzi. Ktoś zajął twoje miejsce.
Przyjaciółko, nie mów, że też masz lampki, które mrugają. Oczywiście, że mam takie lampki, przyjaciółko. Wyglądają ładniej po ciemku. Mrugaj, mrugaj!
Wreszcie nadszedł dzień, kiedy Mili cię już nie chce. Chyba jej się znudziłeś.
Uwielbiam twój domek dla lalek. Ja też, ale czegoś tu brakuje. O! Tu jest moja piękność. Wsadzimy ją do kabrioleta.
Uuu, ale bałagan? Nie dość, że cię nie nakarmiła, to w dodatku nie sprząta twojej kuwety.
W mojej skrzyni jest pełno ubranek na tę okazję. O, te będą idealne! Uuu, strasznie tutaj śmierdzi! Tak, okropnie śmierdzi. Uuu, smrodek, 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 smrodek!
Chyba sam będziesz musiał sprzątnąć. Wszystko dobre kiedyś się kończy. Otworzę ci. Słusznie postępujesz. Zasługujesz na lepszego właściciela. Co za szczęście! Nie ma pana kota! <laughs>
Hej, co to za list? Panie kocie? Mili, co się stało? Pan kot sobie poszedł!
Moje biedactwo! Na pewno jesteś głodny. O, nie bój się! Harriet się tobą zaopiekuje.
Nie ma. On naprawdę sobie poszedł.
Panie kocie! Panie kocie! Panie kocie!
Mili, co to za hałasy?
Muszę znaleźć pana kota.
A ja pomagam w szukaniu pana kota. Y, a jak on wygląda?
W życiu nie widziałaś niczego śliczniejszego.
Jasne.
Bawi się z wami w chowanego. Jest w tym bardzo dobry. Nigdy go nie znajdziecie.
Słyszę syrenę, ale gdzie się pali?
Dobrze, dość tego! Kup, pomóż im szukać pana kota. Ja sprawdzę w schronisku.
Wiedziałem, że to nie potrwa długo.
A jeśli go porwano, albo przejechał go walec, albo zjadł go niedźwiedź polarny?
Ojejku, masz rację.
Ja to mam szczęście.
Kot tu był. Brawo dla Kupa.
Hip, hip, hura.
Jesteśmy na tropie.
Rybne mini chrupki. A, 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 mam dość.
Kolejny ślad. Rybne chrupki kota.
Uuu, czy ty musisz tak śmierdzieć?
Patrzcie, odciski pana kota.
Chodźmy tym tropem.
A!
Patrzcie, maleństwa, macie nowego kolegę. Zapoznaj się z kociakami, a ja pójdę po zakupy. Już jestem! Czas na obiadek. O, biedny kotek, ale jesteś wygłodzony. Coś takiego już nic nie ma. Nie szkodzi, pójdę kupić więcej.
Panie kocie! Tutaj trop się urywa.
Jakby zniknął z powierzchni ziemi.
Patrzcie, wyrzucił nasze zdjęcie. Straciłam go na zawsze.
Nigdy nie słyszałam niczego smutniejszego.
Tak, to smutne, ale nic już tu po nas. Chodźmy do domu.
Och, jaki brudny pyszczek! Kogoś trzeba wykąpać. Dobrze, już dobrze, ktoś bardzo nie lubi kąpieli. Trzęsiesz się z zimna. Nic dziwnego, straciłeś całą sierść. Zaraz zrobimy ci nową i będziesz wyglądał jak normalny kot.
Trochę brązowego, ciut białego i czarny dla podkreślenia oczu. Będziesz przystojniakiem, wiesz? O tak. O! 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 Wracaj! Nie skończyłam twojego futra! Och, jaką jesteś piękną koteczką! <laughs>
<laughs> Nie mogę uwierzyć, że nie ma już pana kota.
Przynajmniej zostało ci po nim to zdjęcie na pamiątkę.
Nie chciałam go zlekceważyć ani zranić. A teraz odszedł na zawsze i nawet się z nim nie pożegnałam.
On tu jest.
Panie kocie? Panie kocie, panie kocie, panie kocie! Tak bardzo tęskniłam. Masz już nigdy więcej nie uciekać.
Znalazłaś go!
Uuu!
Oto była ta cała afera? To najpaskudniejsza iguana, jaką widziałam!
Nikomu nie wolno tak mówić o panu kocie. Lepiej już sobie idź.
Ach tak! Poważnie wolisz to coś ode mnie?
W moim życiu nie ma miejsca dla wroga pana kota, oprócz kupa. Odejdź!
Dobrze, żegnam.
Nie potrzebujemy tutaj przewrażliwionych dziewczynek. Tak się o ciebie bałam! Dzień dobry, panie kocie. Obiecuję, że już nigdy cię nie zaniedbam. Tak się cieszę, że wróciłeś i wszystko jest tak jak dawniej. Ech. Panie kocie!